Szanowni Państwo, mam zaszczyt zarekomendować Państwu do obejrzenia film o Zakładzie Zagospodarowania Odpadów. Dzieło powstałe dzięki aktywności Zarządu Bialskiej Spółki Wodociągi i Kanalizacja przy wsparciu finansowym miasta i funduszy unijnych. Największa inwestycja miejska, największa inwestycja w województwie lubelskim, jeśli chodzi o Zakład Zagospodarowania Odpadów.
Po co segregować? Jaki jest tego cel? Czy to coś zmienia? Małe rzeczy na początku zmieniają się w wielkie z czasem. Coś, co nie przysparza trudności, potrafi odjąć jej ogrom w przyszłości. Wyrzucenie śmieci różnego typu do różnych pojemników jest proste na starcie, a jak trudne jest ich oddzielenie z jednej wielkiej góry śmieci?
Popiół uniemożliwia prawidłowy przebieg procesów technologicznych, nie pozwala na prawidłowe sortowanie odpadów, a co za tym idzie przygotowanie ich do recyklingu. Także przy wytwarzaniu paliwa alternatywnego jest on niepożądany. Popiół zakłóca normalną pracę specjalistycznych urządzeń, jak separatory optopneumatyczne oraz negatywnie wpływa na przebieg procesu suchej fermentacji i przetwarzania materiału pofermentacyjnego. Dlatego właśnie tak ważne jest osobne składowanie popiołu. Z całości zmieszanych odpadów komunalnych dostarczonych do sortowni wydzielono następujące materiały, które powrócą do ponownego wykorzystania gospodarczego. Paliwo alternatywne RDF, współspalanie z węglem w piecach do wypalania klinkeru. Frakcje biodegradowalne, wykorzystanie do produkcji biogazu i spalanie gazu w agregacie kogeneracyjnym. Energia elektryczna plus cieplna. Szkło, po przetopieniu ponowne wytwarzanie opakowań szklanych. Metale żelazne, po przetopieniu ponowne wytwarzanie opakowań metalowych. Aluminium, po przetopieniu ponowne wytwarzanie opakowań aluminiowych. Gruz, odpady budowlane, na podbudowę dróg i autostrad. Szkło opakowaniowe należy oddzielić od pozostałych odpadów, gdyż uniemożliwia ono generowanie paliwa alternatywnego i biomasy przygotowanej do fermentacji metanowej. Tym samym, aby prawidłowo wytworzyć każdy z tych produktów finalnych, musimy oddzielić szkło od innych materiałów. Wydzielenie frakcji suchej zapewnia wyższy poziom odzysku surowców wtórnych oraz pozwala na wytworzenie paliwa alternatywnego o kaloryczności około 18 MJ na miligram. Jeśli wszystkie odpady, które powinny trafić do tej kategorii, będą zanieczyszczone przez popiół lub frakcję mokrą, uniemożliwi to prawidłowe i pełne zagospodarowanie surowców wtórnych przez zakład.
Frakcja mokra to przede wszystkim energia. Dzięki oddzieleniu właśnie takich odpadów, Zakład Zagospodarowania Odpadów w Białej Podlaskiej może w pełni przetworzyć się na energię cieplną czy nawet elektryczną. Wszystko to dzięki doskonale opracowanej strategii gospodarowania w zakładzie. Widzicie górę śmieci frakcji mokrej. Gdyby była rzeczywiście poprawnie wyselekcjonowana i zapakowana w odpowiednie worki, tu miałby swój koniec. Niestety nie jest. Potrzebna jest ta grupa specjalistycznych maszyn i praca tych ludzi, by ją oczyścić i przygotować. Wszystko sprowadza się do zminimalizowania odpadu końcowego, balastu, nieużyteczności, która jeśli nie wyląduje w lesie, będzie górą na wysypisku. Ile z tego da się oddzielić i ponownie wykorzystać? Segregowanie śmieci to mentalność. Funkcjonuje najefektywniej, gdy wszyscy są świadomi, dlaczego to robią i wiedzą, jak to robić. Oszczędzajmy środowisko, swoje pieniądze i pracę innych ludzi. Prosty gest na początku tej drogi znacznie ułatwia i upraszcza cały jej przebieg. Jeśli wszyscy zdamy sobie z tego sprawę, ta cała maszyneria pracować będzie najefektywniej, a zostawimy po sobie zero balastu.